Psalm sto czwarty, trzy. Hymn na cześć Stwórcy. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił, ziemia pełna jest Twoich stworzeń. Oto jest morze ogromne i szerokie, a w nim żyjątek bez liku, zwierząt wielkich i małych. Tamtędy płyną okręty i lewiatan, który z morzem igra. Wszystko to czeka na Ciebie, abyś dał im pokarm we właściwym czasie. Gdy im dajesz, zbierają, gdy otworzysz swą rękę, sycą się Twoim dobrem. Gdy skryjesz swe oblicze, ogarnia je niepokój, a kiedy odbierasz im oddech, marnieją i w proch się obracają. Stwarzasz się, napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi. Niech chwała Pana trwa na wieki, niech Pan się raduje z dzieł swoich. Drży ziemia, gdy na nią patrzy, gór dotknie, a one dymią. Póki mego życia chcę śpiewać dla Pana, grać mojemu Bogu, póki życia starczy. Niech miła mu będzie pieśń moja, będę radował się w Panu. Niech znikną z ziemi grzesznicy i niech już więcej nie będzie występnych. Błogosław, duszo moja, Pana.